Hello Minecrafters! <laughs> Cześć! Tutaj TheMscwsl w totalnie nowej serii w Minecrafcie Premium i... Yy, gdzie... Yy, kurde, won! No Xiaomi! Sorry, ale papier mi tu. Mm, chciałem dzisiaj z wami jakąś fajną survivalową mapkę sobie wybrać. I myślałem, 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 aż się w końcu. I... I chcę to. Wywalimy sobie stamtąd itemki, bo są mi totalus niepotrzebus. Aha, i wiadomo, i creative od razu włączony. Game mode zero, ja nie chcę. Dobra, te itemki niech sobie zostaną, bo to są takie bubowate. To była mapka kiedyś na serwer, ale serwer został usunięty. Gram na tym takim fajnym teksturpaku Unvenom Faithful, bo tak inaczej to by tutaj trochę była cała zielona, a... <clears throat> O, oj, jaka zielona, niebieska taka. Prawie jak ta woda, była taka ciemna. Jaka idiota. Chodź tu. O, dziękuję, mamy jedzonko. Czekajcie, ja sobie sprawdzę na jakim... Easy, normal. Chcemy normal. Jest jakaś glina? Mam lekkie ścinki, ale to jest z Minecrafta, ale wybaczcie mi to. Myślę, że mi się ogarną te F P S-y. Melonek, chodź tu do mnie. O, moje. Zobaczmy, obczajamy sobie teren. Wiecie, że gdybyśmy zeskoczyli tutaj na dół, to byśmy do normalnego świata doskoczyli, bo tutaj są chmury. Ja wam mogę nawet pokazać, tylko potrzebuję skrzynkę i sobie zróbmy Game mode one. Dobra, skoczmy sobie na game modzie, to nam się nic nie stanie. Aha. Dobra, to jednak nie ma zwykłego świata, już myślałam, bo tutaj y, chmury są, to myślałam, że jest ten zwykły świat. Ale tutaj są mini wysepki. Jakie fajne. Ty kurczak leci i się kręci, jaki idiot. O, już mi się lagi ogarniają.
Polećmy sobie. I mamy Skyland Survival Dawid Dziak. Dobra, wezmę sobie Game Mode zero. <clears throat> Tego drzewa sobie nie będziemy ściąć, bo on jest śliczny. Zetniemy sobie inne drzewo. Świnia na skraju przepaści. Ach! Niegrzeczna była się, więc teraz masz. Um, um, poczekajcie. Tutaj sobie zrobimy timelapsa. No, pobrało mi się fajnie. Um, tutaj sobie zrobimy timelapsa tego filmika bez głosu, już z muzyczką, jakąś fajną muzyczką. No i będzie fajnie. No to timelapse. Cześć, witam was po timelapsie. Jak <laughs> widzieliście, <laughs> Creeper mi tu walnął i było spoko. Um, na szczęście mi się nic nie stało. Sobie zabijmy tego zombika. Fucking shit. Fuck. Hmm. Nie no, te creepery, zombiaki w ogóle to są totalne nieogary. A won mi!
What the fuck? No witam was po przerwie. Nie wiem, czy ja mam płać, płakać, czy się śmiać, czy skowycić, czy kończyć. Spaliło mi się moje drewno, zostało mi tylko brzozowe. Boże. No dobra, ale sobie zrobimy domek z brzozowego, bo brzozowe drewno jest najładniejszym drewnem, jakie istnieje. A więc... Co? Patyki? I... A może drzwiczki? Tutaj door ustawimy. Będzie door fajny. Extreme. No to narka. No to już jest koniec na dzisiaj.